Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o wszystkich suplementach diety, czyli rzeczach, które jadłam, które piłam na porost włosów, które mi pomogły i opowiem o tych, które mi niestety nie pomogły. Mam nadzieję, że będziecie zainteresowani i zapraszam Was oczywiście na dalszą część tego filmu. Na wstępie chciałam podziękować wszystkim osobom, które obserwują mnie na Instagramie. Mój prywatny Instagram to @kumiszcza, dlatego że to Wy pomogliście mi podjąć decyzję w nagraniu tego dzisiejszego filmu, bo zastanawiałam się, czy zrobić osobno mniej więcej każdy z tych suplementów diety, które stosowałam na porost i zagęszczenie włosów, czy wrzucić to wszystko do jednego filmu, bo to tak naprawdę są produkty, które ja używam od prawie 7 lat na to moje zapuszczanie włosów. Dlatego dziękuję Wam pięknie za obserwację na Instagramie, za wypełnienie ankiety oraz bardzo Wam dziękuję za liczbę ponad 8000 na TikToku. Mój TikTok jest może taki troszkę śmieszny, bo chciałam się Wam pokazać z innej strony, ale również nagrywam tam o kosmetykach pielęgnacyjnych, kosmetykach, które zużyłam, które polecam, których nie polecam. Pokazuję Wam makijaże, które bardzo Wam się podobają. No i również Was serdecznie zapraszam na mojego TikToka Betty Blue, kreseczka Beata Hoppe, a mój Instagram to @kumiszcza od starego nazwiska. Zaczniemy sobie od produktów, które mi nie pomogły. Nie zauważyłam jakiejś widocznej zmiany na moich włosach, czy to w zagęszczeniu ich na skalpie, czy wydłużeniu ich już na długości. Nie pomogły mi w tym siemię lniane, olej lniany, tabletki Merz Specjal. Z tym, że przy tych tabletkach Merz Specjalu mogę podkreślić to, że pogrubiły mi się znacznie paznokcie. Tabletki Skrzypovita i tabletki Biotyna Max, już wcześniej o nich opowiadałam, że nie zauważyłam po nich znacznej poprawy moich włosów. Oczywiście pragnę Wam przypomnieć, że jeżeli stosujemy coś na porost włosów i jest to forma właśnie do picia czy do jedzenia, a nawet wcierka do włosów, to żebyśmy stosowali tylko jedną rzecz. Czyli jak ja te rzeczy wymieniam, czy siemię lniane, czy olej lniany, to ja stosowałam powiedzmy przez miesiąc tylko siemię lniane, mielone, sama sobie je mieliłam.
Olej lniany tak samo, a nie stosowałam w tym czasie żadnych wcierek i nie stosowałam kilku rzeczy naraz, czyli to nie było tak, że siemię lniane, olej lniany i te tabletki, nie. To była jedna rzecz przez miesiąc. Wtedy mamy pewność, że ta dana rzecz nam na pewno pomogła albo nie pomogła. A teraz produkt, który jest pomiędzy. Pomógł, ale nie do końca jestem z niego zadowolona. Jest to od Anwen Shake Your Hair, taki suplement diety, który się rozpuszcza w wodzie. I to, co mi osobiście nie pasuje, to jego smak, czyli jest to moja preferencja indywidualna. Mi po prostu nie podpasowuje smak, on jest taki lekko jakby ananasowy, jak ta woda po ananasie, mi to nie pasuje. I wypity na pusty żołądek albo wieczorem na noc powodował u mnie takie bóle brzucha, dosłownie skręcał mi brzuch. Może jakiś składnik mi tu zaszkodził. No, picie tego było dla mnie tak naprawdę męczarnią. Wszyscy się zachwycają smakiem tego produktu, wszyscy się zachwycają, jakie to jest super. No ja do tych osób nie należę, ale to nie znaczy, że ten produkt nie zadziałał, ponieważ pojawiły się u mnie baby hairy, troszkę włosy urosły na długości, troszeczkę, nie za bardzo, czyli jednak jest pozytywny efekt po tym szejku, ale jak już mówię, to są moje preferencje głównie smakowe. Jeszcze jak chodzi o cenę tego produktu, ja w ogóle większość produktów, które mogę kupić taniej, kupuję w aptece Gemini przez internet. Kiedyś były takie punkty, które się nazywały Cool Point i tam przesyłkę mieliście za darmo do jakiejś sumy. Teraz musicie albo odebrać w punkcie, nie wiem, w Żabce i wtedy będziecie mieć przesyłkę bodajże za 9 zł, 8,99. No i ja teraz tak robię, czyli wszystkie te produkty, jeżeli mogę kupić taniej, a to na pewno kupicie dużo taniej niż ze strony Anwen, to polecam Wam kupić na stronie właśnie Gemini. Dla osób, które są zainteresowane przetestowaniem tego produktu, fajne jest w nim to, że łatwo się to pudełko otwiera, ponieważ ta część jest bardziej jakby wysunięta, nie połamiemy sobie paznokci i miarka jest bardzo wygodna, aczkolwiek ja polecam to rozpuszczać w lekko ciepłej wodzie, bo jak będzie zbyt taka już może nie zimna, ale chłodnawa, to gorzej się ten produkt będzie rozpuszczać. Kolejny raz to podkreślę i zawsze będę to podkreślać, że to, że ja czegoś nie polecam, czy mi się coś nie sprawdziło, to nie znaczy, że Wam się nie sprawdzi i to nie znaczy, że inni, którzy ten produkt zachwalają, to że oni kłamią. Po prostu nie wszystko jest dla wszystkich. Dlatego my testujemy te wszystkie rzeczy i możemy wtedy szerzyć swoją opinię i więcej tych opinii na temat danego produktu. A teraz zaczniemy od produktów, które mi się sprawdziły przez te 7 lat na porost moich włosów i na wydłużenie ich na długości, w ogóle na poprawienie ich kondycji. Ale zanim opowiem o produktach, muszę Wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, którą każdy z nas pomija. Najważniejszym suplementem diety jest woda. To woda daje życie. Bez jedzenia jesteśmy w stanie przeżyć, ale bez wody już nie. Woda ma wpływ na wiele funkcji w naszym organizmie i znowu chcę podkreślić, że to, jak wyglądają nasze włosy i to, czy one wypadają, czy rosną, czy są właśnie takie zagęszczone, ma ogromny wpływ funkcja naszego organizmu. I wracając do tej cudownej wody, która daje życie, to, co mnie spotkało osobiście w ciąży, to to, że ja zemdlałam kilka razy w pracy, miałam bardzo niskie ciśnienie, woda nam podnosi ciśnienie i trafiłam do kardiologa, który zapytał mnie, czy ja piję tam odpowiednią ilość wody. Ja mówię, że tak, że piję odpowiednią ilość wody. I po naszym wywiadzie lekarz zwrócił na to uwagę, że ja nie piję wody regularnie przez cały dzień. Ja zaczynam pić wodę o godzinie 15 i kończę ją pić powiedzmy o godzinie 24. A wstaję bodajże 7 czy 8 rano, to zobaczcie, od 8 do 15 jest naprawdę bardzo dużo godzin, w których ja nie piję wody, tylko piję kawę, herbatę, coś zupełnie innego, a nie piję wody. I przy moim bardzo niskim ciśnieniu, jakie miałam w ciąży, lekarz zalecił mi dosalanie kilku szklanek wody, ale rozłożenie tych 2,5-3 litrów, jak byłam wtedy w ciąży, przez cały dzień. I słuchajcie, w ten sposób organizm wasz jest w stanie się o wiele lepiej nawodnić. A teraz pokażę Wam taką śmieszną sytuację, która dotyczy wielu z nas. Jak się tylko powie o tym, że trzeba pić wodę. No i ktoś sobie postanowi, dobra, będę pić wodę, ale co chwilę lata do łazienki. No co chwilę lata do łazienki i się bardzo zniechęca. To jest przez to, Że ta woda dosłownie przelatuje przez ten organizm, nie jest w stanie się zatrzymać. I zobaczcie na takim logicznym przykładzie podlewania kwiatów. Jeżeli podlewamy kwiaty regularnie, małą ilością wody, to ta gleba jest nasiąknięta tą wodą i dłużej ten kwiat może czerpać te składniki z wody, z tej ziemi przez dłuższy czas. Dłużej nie trzeba jakby tego kwiatka podlewać. Ale jeżeli my nie dostarczamy tej ilości wody i nagle ten kwiat zalejemy, to co się dzieje? To ta woda w dużej ilości przelatuje przez tą glebę, nie jest w stanie się zatrzymać i wylewa nam się na dole przez doniczkę. I tak się dzieje z naszym organizmem. Dokładnie tak samo. Lepiej jest naprawdę rozłożyć tą ilość wody całodobową, jakby równo przez cały dzień, niż stwierdzić, że ojeny, nie dopiłam jeszcze dzisiaj litra wody i na raz wtranżolić litr wody, przecież to wszystko się przefiltruje i też obciąża nerki. O wodzie moglibyśmy rozwinąć temat naprawdę szeroko, może kiedyś go rozwinę, bo to też ważne jest, jaką wodę pijemy. Ja na co dzień piję wodę nisko zmineralizowaną, taką, która ma do 300 składników mineralnych w litrze, ale w pracy, czy jeżeli potrzebuję większej dawki tych składników mineralnych, to piję muszynę czy muszyniankę. Zawsze tak miałam, że w pracy tą wysoko zmineralizowaną, albo jak się uczyłam, a normalnie tak na co dzień, jak chodzi o takie nawodnienie, to piłam właśnie tą nisko zmineralizowaną. To, co jest też bardzo ważne przy braniu jakichkolwiek suplementów diety związanych ze składnikami mineralnymi, właśnie z makro i mikroelementami, jeżeli możecie, to zróbcie sobie w ogóle badania krwi, czy wasz organizm potrzebuje tych składników, czy macie niedobory, ponieważ na przykład jeżeli będziecie suplementować w zbyt dużej ilości cynk, to zamiast pozbyć się zmian trądzikowych na przykład, to ten trądzik tak naprawdę Wam się zaostrzy. A teraz pozwólcie mi, że przeczytam Wam rozmowę moją z jedną z moich obserwatorek, z Kasią. Kasia napisała do mnie pod filmem peeling skóry głowy. Witam, wiem, że nie na temat, ale że tak powiem, prowadzę własne śledztwo co do mojego tracenia włosów, ich słabego porostu i kondycji. Więc chciałam się Pani zapytać, jak u Pani jest z piciem wody, nawodnieniem organizmu od środka. Oczywiście, jeśli pytanie jest dla Pani niewygodne, to proszę pominąć, pozdrawiam. No ja napisałam, że u mnie nie ma problemu z piciem wody Napisałam o tym, o tej muszynie muszyniance, dokładnie to, co powiedziałam Wam wcześniej. Na to Kasia napisała, że dziękuję za odpowiedź i że ja właśnie uświadomiłam sobie, że w ogóle nie piję wody, piję tylko kawę, która odwadnia i tyle. Moja głupota. Wiecznie źle się czułam, słabo, brak siły. Wstyd się przyznać, rośliny mam i widzę, jak się podnoszą po wodzie. Ja się właśnie tak podniosłam, jak zaczęłam ją pić kilka dni temu. Nawet mi to do głowy nie przyszło, a już jestem po 30. Teraz będę czujnie obserwować zmiany w organizmie. Na razie mam więcej siły, a to dla mnie dużo. Jeszcze raz dziękuję za odpowiedź. I Kasia do mnie za jakiś czas napisała ponownie. Witam Panią ponownie. Chciałam się z Panią podzielić moimi obserwacjami odnośnie picia wody. To już trzeci tydzień i powiem tak, czuję się silna i nie mam już słabości podczas codziennych zajęć. Nie zaciskam zębów, wyleczyły mi się pięty, polepszyła cera, jest tak promienna, spłyciły się zmarszczki oraz włosy zrobiły się elastyczne i po 37 latach przestały wypadać i zaczęły rosnąć. Piję może od litra do 1,5 litra dziennie, małymi łykami, a często. Byłam całe życie odwodniona. To był powód mojego wiecznie złego samopoczucia i zmęczenia. I bardzo się cieszę, Kasiu, że napisałaś swoją historię, że mogłam ją przeczytać i uświadomić nas wszystkich, jak ważna jest woda, która tak naprawdę nic nas nie kosztuje. Kolejnym produktem zaraz po wodzie, który wywołał u mnie najlepsze efekty w zapuszczeniu, zagęszczeniu włosów, były tabletki Kerabione Mama. Ja nagrałam osobny film o tych tabletkach i tam w tym filmie opowiadam Wam również o wypadaniu włosów w ciąży, właśnie podczas ciąży i po porodzie, jak to wygląda, dlaczego tak się dzieje, dlatego serdecznie Was odsyłam do tego filmu, bo naprawdę jest moim zdaniem bardzo wartościowy i oczywiście polecam te tabletki jak najbardziej. Jak już mówiłam, jeżeli dzieje się coś z naszymi włosami, może dotyczyć naszego organizmu w środku i u mnie jak włosy na przykład zaczęły wypadać, coś się zaczęło z nimi dziać, przyrzedzały się tutaj, to oprócz tego, że ja mam właśnie Hashimoto, bardzo źle moja tarczyca pracuje po ciąży, bo jestem teraz przed operacją wzroku i muszę przygotować tarczycę na tą operację wzroku i pani doktor mówiła, że kiepściutko z tą tarczycą, no cały czas stany zapalne, Hashimoto, no niestety tak to u mnie wygląda. Jak moja pani endokrynolog parę lat temu stwierdziła, że właśnie mam chorą tarczycę, to również robiłam badania całego organizmu i wyszło, że mam bardzo silną anemię, duże niedobory żelaza, duże niedobory ferrytyny, białka, który utrzymuje poziom żelaza, który jest tak bardzo ważny, już wcześniej opowiadałam o tym w moich filmach. I musiałam brać żelazo na receptę i po tym żelazie na receptę ja się o wiele lepiej czułam. Podniósł się poziom żelaza i ferrytyny, więc również tutaj warto przynajmniej to zbadać, zanim zaczniecie suplementować. Tak samo miałam ogromne niedobory witaminy D3 i suplementuję Vigantoletten. Teraz 4000 jednostek, czyli dwie kapsułki po 2000 jednostek. Skupcie się na tym, żeby było napisane, że jest to lek, faktycznie lek przetestowany, a nie suplement diety. I tak jak zaczęłam brać tą witaminę D, która poprawiła również moją senność, bo byłam bardzo senna, to zaczęłam brać folik, kwas foliowy, dużo przed zajściem w ciążę i to po tym kwasie foliowym i po tej witaminie D zauważyłam naprawdę, że poprawiły mi się te włosy, one zaczęły być błyszczące, dużo baby hairów. Ja już wcześniej o tym opowiadałam w moich filmach. W ogóle bardzo szybko zapuściłam wtedy włosy. To było z jakieś 3-4 lata temu, jeszcze miałam swój kolor włosów. Te włosy chyba wyglądały wtedy najpiękniej. Poziom kwasu foliowego, ferrytyny, żelaza, witaminy D również można zbadać, pobierając krew, i ja Was naprawdę namawiam, żebyście najpierw zbadali, czy potrzebujecie suplementować te składniki. Kolejny produkt, który mi się sprawdził ze względu na swoje bogactwo w składzie witaminy z grupy B, to są drożdże piekarnicze, które rozpuszczałam i piłam razem z mlekiem, bez laktozy bodajże. Ale musicie pamiętać, że drożdże są grzybami, trzeba je zabić w temperaturze 70 stopni, bo inaczej jak będziecie jeść sobie grzybki, to zagrzybicie sobie organizm. Kolejne dwa produkty, które mi się wspaniale sprawdziły na wypadanie moich włosów, to było picie herbaty skrzypu i pokrzywy. I razem brałam dwie saszetki bodajże z Herbapolu i piłam taką mocno skondensowaną właśnie herbatę, 250 ml, właśnie tego skrzypu i tej pokrzywy. I włosy po prostu przestały mi wypadać. Ja czułam się dziwnie, bo moich włosów jest zawsze dużo, pełno wszędzie, a tutaj przestały mi wypadać. A co zabawne, Tabletki skrzypovita mi nie pomogły, a skrzyp i pokrzywa w herbacie mi pomogły. I być może jest to tutaj kwestia przyswajalności tych składników, że mój organizm lepiej przyswoił produkt właśnie do picia niż w formie tabletki. I ostatni produkt, który mi się sprawdził, są to tabletki Biotebal, które oczywiście zakupiłam w aptece Gemini, bo jest taniej, przez internet. I po tych tabletkach urosła mi po prostu grzywka i ona urosła tak śmiesznie, bo gdzieś urosła mi tu, o, tu się kończy, więc ja jak włosy spinam i te jakoś przednie jeżeli złapię, to te stąd włosy lecą mi na przód i wygląda to całkiem śmiesznie, ale pomogło. Ważne, że pomogło. Bardzo się cieszę, że nagrałam ten film, że mnie zmotywowaliście. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co Wam z suplementów diety się sprawdziło, albo co ja mogłabym przetestować i o czym mogłabym nagrać dla Was film. Jest to dla mnie bardzo ważne. Dziękuję Wam, kochani, za miło spędzony czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!